Jak tam, kochanie? Jak się czujesz? Już trochę lepiej? Ach, tak, ale jestem zmęczona tymi wymiotami. Cały czas trochę boli mnie brzuch. Dzisiaj przede mną rozmowa z panią dyrektor. Nawet nie wiesz, jak się stresuję, czy zaliczyłam ten dzień próbny. Nie wiem, czy się zorientowała, że miałam tego dentystę, a potem, ach, te mdłości. Chyba nici z tej pracy. Przestań, przecież wiesz, jaką mieli sytuację. Non stop mieli problem z tymi przedszkolankami. Wydaje mi się, że jeśli się nie dowiedziała o tych twoich ostatnich nieobecnościach i spóźnieniach, to wszystko powinno być w porządku. No cóż, okaże się. Ach, bardzo bym chciała. Jestem dzięki temu bliżej Blanki, ale wątpię. Moje samopoczucie, praca przy dzieciach wymaga, wiesz, ciągłego bycia obecnym w stu procentach, a nie tak jak ja. Przestań, już teraz będzie dobrze. Masz wyrwanego tego zęba, który cię bolał, a mdłości z pewnością ci przejdą. Na moje to coś ci po prostu zaszkodziło. Dobra, koniec biadolenia. Blania jeszcze śpi. Miała bardzo ciężką noc. Mam nadzieję, że jej niczym nie zaraziłam. Weź lepiej się do mnie nie zbliżaj, ani nie dawaj mi buziaka. Och, nienawidzę jakichś jelitówek. No lepiej, żebym nie miała, bo jak zarażę wszystkie dzieci, to będziemy tam mieli pandemię. Cześć, jest już pani dyrektor? Cześć, nie, jeszcze jej nie ma, ale możesz wejść. Ach, trochę się martwię, wiesz? Jak myślisz, dowiedziała się o moich nieobecnościach? Dzień próbny, a ja tak zawaliłam. Przestań, Majka, ja jej o niczym nie powiedziałem, a nasze dzieci raczej jeszcze nie są na tyle rozgadane, żeby wszystko wygadały, więc proszę cię, nie martw się, na pewno będzie wszystko dobrze. Dziękuję, cały czas dostaję od ciebie tyle wsparcia. Ach, jak trafiłabym na innego współpracownika, to z pewnością zrobiłby wszystko, żeby dyrektorka dowiedziała się o takich sytuacjach. Przestań, Majka, gdybym widział, że ściemniasz i robisz to specjalnie, to sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej, a ty po prostu miałaś zbieg bardzo złych wydarzeń. Mam nadzieję, że ząb ci już nie dokucza. A jak twoje mdłości? Już trochę lepiej, ale powiem ci, że nie wiem, czy coś mi zaszkodziło, czy złapałam jakiegoś wirusa. Tak wymiotowałam, że normalnie mam do tej pory dreszcze. Tak mi przykro, Majko. Mam nadzieję, że już cię nie będzie trzymać. O, idzie pani dyrektor. Dzień dobry! Dzień dobry, witamy. No to jak, pani Majko, pogadamy? Tak, oczywiście. Zapraszam tam na bok. Nie będziemy tak oficjalnie do biura. Proszę mi powiedzieć, jak pani się u nas podoba. Proszę mi wierzyć, podobało mi się u was od samego początku, już jak wysyłałam tutaj Blankę. Stwierdziłam, że to jedna z lepszych placówek w naszym mieście. Cieszę się, że ma pani o nas takie zdanie. A jak się pani czuje w pracy z dziećmi? Jak pani dzień próbny? Bardzo dobrze. Co prawda miałam ostatnio trochę problemów.
Majka, jakich tam problemów? Oczekuję opinii od naszego kochanego pana Janka. <laughs> To jest nasza wspaniała przedszkolanka. No dobrze, pan przedszkolan, chociaż tego się nie odmienia. Dobrze, proszę mi wierzyć, mi to kompletnie nie przeszkadza. Ja osobiście nie wyobrażam sobie pracować z kim innym jak z Majką, jeśli oczywiście mogę się wtrącić. Dziękuję, pana zdanie jest dla mnie bardzo istotne, ale proszę nas jeszcze na chwilę zostawić. Jasne, oczywiście, chciałam się tylko delikatnie wtrącić. To bardzo miłe ze strony pana Janka. Tak, jest bardzo kochany. Proszę mi wierzyć, że na podstawie moich doświadczeń i tego, jak wypadły inne przedszkolanki, to pan Janek nie był taki skory do obrony. Ach, tak, troszkę się zakumplowaliśmy. Mam nadzieję, że niczego nie chciał zataić. Nie, nie, oczywiście, że nie. Dobrze, pani Maju, to w takim razie przejdźmy do konkretów. E, proponuję pani na początek stawkę pięć tysięcy pięćset złotych netto na miesiąc. Czy taka stawka pani odpowiada? Oczywiście, pani dyrektor, jestem naprawdę szczęśliwa. Nie spodziewałam się, że będzie chciała pani nawiązać ze mną współpracę, tym bardziej, że nie mam doświadczenia. Mówiłam już na początku, doświadczenie dla mnie nie jest tak istotne. No dobrze, dzień próbny mamy za sobą, warunki ustalone, godzinowo wie pani już, jak to wygląda. To co, zaczynamy? Ale że tak już? Od dzisiaj? A co, nie jest pani przygotowana? Nie, no oczywiście jestem, bardzo chętnie zostanę. Dobrze, panie Janku, no to już oficjalnie witamy Majkę w naszym zespole. O, bardzo się cieszę. Ja również dziękuję, pani dyrektor. Oczywiście, w razie pytań jestem u siebie. Powodzenia! Już prawie się wygadałam. Ojej, nie umiem kłamać. To nie jest kłamstwo, tylko małe zatajenie prawdy. Dlatego też zdecydowałem się wtrącić. Dziękuję, uratowałeś mnie. Gdybym zaczęła sypać o tym zębie i mdłościach, och, byłoby kiepsko. Też tak uważam. Dobra, chodźmy do dzieci. Och, kochanie, ale sobie ufajdoliłeś rączki. Chodź, umyjemy. Nie, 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 ja nie chcę. Jeśli tobie się uda, to ja już nie mam pytań. No dobra, a wiedziałeś, że w zlewie mieszka wielki pan dinozaur, który w momencie, kiedy każdy chłopiec i każda dziewczynka umyje rączki, zaczyna do nas mówić przez lustro? Dino, Dino! Chodź, pokażę ci go! I uwaga, myjemy rączki, myjemy rączki, raz lewa, raz prawa, myjemy rączki, myjemy rączki, tworzy się piana. Wow, super! A gdzie ten dinozaur? Widocznie nie są jeszcze dokładnie umyte. Spróbuj jeszcze raz. Majka, nie mam pojęcia, jak ty to zrobiłaś, ale jeszcze nikomu się do tej pory to nie udało. Proszę mi wierzyć, że przy Blance nauczyłam się już pewnych magicznych sposobów. Nie ma dinozaura, nie ma dinozaura!
Powiem ci tak, czasami dinozaury mają bardzo, ale to bardzo dużo pracy i nie mogą się u nas pojawić. Ale obiecuję ci, że następnym razem jak umyjesz dokładnie rączki, to on z pewnością do ciebie przemówi. Super! Aha, dinozaury w lustrze. Ach, chyba muszę się wiele od ciebie nauczyć. Myślę, że jednak ja od ciebie. Te praktyki z pani doświadczenia z dzieckiem w domu się sprawdzają. Faktycznie nikomu się do tej pory nie udało Antkowi umyć rąk. Bardzo się cieszę, że mi się udało jako pierwszej. No to co, dzieciaki, czas na owoce, jeśli rączki są czyste. Niam, niam, niam! Am, am, am! Proszę bardzo, dla ciebie pyszne jabłuszko. Antoś, masz ochotę na ananasa? Uwielbiam ananasa! No to bardzo proszę, smacznego! Jestem przekonany, że podjęła pani najlepszą decyzję. Majka to jedyna odpowiednia osoba na tym stanowisku. Mam tylko nadzieję, że nigdy nie zechce zmienić tej pracy. Proszę mi wierzyć, że ja też. Mam nadzieję, że w końcu odetchniemy z ulgą. Och, spokojnie, zostało jeszcze winogrono. Ja, ja, ja! Spokojnie, jeszcze Fabian nic nie jadł. No i pięknie, wszystko wyczyszczone. No to teraz czas na rysowanie. Jak tam, Majka? Chciałem już szykować Blanie do spania. Co tak długo? Rozmowa z dyrektorką aż tak się przeciągnęła? Ech, nie, nie tylko rozmowa. Powiem ci, że miałam mieszane uczucia co do niej. Bałam się, że jak się dowie o tym dentyście i mdłościach, no to się nie zgodzi, bo będzie się bała, że jestem zbyt mało dyspozycyjna. Ale chyba nikt jej o niczym nie powiedział, w szczególności pan Janek. Stanął w mojej obronie, bo prawie zaczęłam przy niej sypać, jak to mnie nie było. Przestań, Majka, po co chciałaś o tym mówić? Przecież to były sytuacje losowe, a że akurat przytrafiły się na twoim dniu próbnym. No życie, zdarza się, to już na pewno się nie powtórzy. No więc właśnie, i w ogóle to nie wpłynęło na panią dyrektorkę, skoro się nie dowiedziała. Mam już ustalone warunki, no i wróciłam później, bo miałam swój pierwszy prawdziwy dzień w nowej pracy, już nie próbny. Super, bardzo się cieszę, udało się. Tak, ja też się cieszę. Wyobraź sobie, że od razu na początku zaproponowała mi stawkę pięć i pół tysiąca netto na rękę. Au, to świetna pensja! Gratulacje, Majka! Też się cieszę. No i dzięki temu będę spędzać więcej czasu z Blanią. Dobra, to już ewidentnie czas na kąpiel. Daj, ja ją wykąpię, a ty sobie odpocznij, miałaś dzisiaj długi dzień. Może ja skoczę do mamy, co? Pochwalę się. Jasne, leć, tylko nie wracaj zbyt późno. Cześć, mamo! O, któż to nas odwiedził? A gdzie Blanka? Radek szykuje ją już do spania, jest troszkę późno. A cóż to się stało, że zaszczyciłaś nas swoją obecnością? Chciałam się pochwalić. Rozmawiałam dzisiaj z dyrektorką przedszkola, no i zdecydowała się mnie przyjąć. Udało się, mamo, mam tę pracę.
Super, Majka, gratulacje! Na pewno świetnie się sprawdzisz na tym stanowisku. No i co za tym idzie, będziesz bliżej Blani. Bardzo się cieszę. Ja też, dlatego musiałam przyjechać się wam pochwalić. A taty nie ma? Nie, wyobraź sobie, że pojechał jeszcze do sklepu budowlanego. Wzięliśmy się od razu za Kuby pokój w związku z tym, że przeniósł się do was. Mam nadzieję, że nie sprawia wam kłopotu. Nie, przestań, przynajmniej Radek ma frajdę i nie spędza sam wieczorów. W momencie, kiedy kładziemy spać Blankę, to oni nadrabiają sobie jakieś gry na konsoli, a ja w końcu mam czas dla siebie, na pełen relaks. Czytam książki, robię sobie spa. O, jak za starych dobrych czasów, skoro chłopacy zajmują się sobą, to ty w końcu masz czas dla siebie. Dokładnie tak, mamo, bardzo się cieszę. Ja też, a w szczególności z twojej pracy. Jeśli chcesz już jechać do domu, to ja oczywiście wszystko tacie przekażę. Ach, nie mogę się napatrzeć na te wasze nowe wnętrza. Pięknie sobie to wszystko zaplanowałaś, mamo. Będzie pięknie, jak już skończymy, bo wyobraź sobie, że tutaj ciągle się teraz kurzy przez to, że zaczęliśmy robić pokój Kuby. No tak, ale nie zawsze da się wszystko zrobić naraz. Jeśli będziesz potrzebowała mojej pomocy, to śmiało dawaj znać. Ty się, kochanie, teraz skup na swojej pracy. Dzięki, mamo. O, Majka, już jesteś? Tak, już jestem. Taty nie było, więc pogadałam tylko chwilę z mamą i wróciłam. Jestem mimo wszystko trochę zmęczona, dosyć dużo emocji, no i po tych moich ostatnich wymiotach. Siostra, gratulacje, Radek mi przekazał. Bardzo się cieszę z tej twojej nowej pracy. Ja też. Na pewno nie zmęczę się aż tak fizycznie jak w poprzedniej, a pieniążki też całkiem dobre. Radek ci mówił, ile będę zarabiać? Tak, oczywiście, pochwalił się. Jestem z ciebie mega dumny, siostra. Fizycznie może się nie zmęczysz, ale psychicznie musisz o siebie dbać, żeby te dzieciaki nie zniszczyły ci głowy. Spokojnie, dam sobie radę. Wyobraźcie sobie nawet, że dzisiaj udało mi się przekonać największego brudaska w przedszkolu do umycia rąk. No, ty to masz te swoje magiczne sposoby. Jeszcze raz gratki, siostra. Wszystko cudownie się układa. Majka mimo swoich ostatnich problemów na dniu próbnym w pracy dostała tę pracę i już oficjalnie jest przedszkolanką. Myślicie, że sobie poradzi? Ja uważam, że ma świetne podejście do dzieci i na pewno będzie się super sprawdzać.